Cześć, siemanko, w nowym odcinku z serii P G R. Jak słyszycie, jestem sam. Ale to wszystko dlatego, że Kuba gdzieś musiał sobie pojechać. A i tak jakiejś fajnej pracy dzisiaj nie ma, bo jest zbieranie kosteczek. Jak widzicie, już trochę pozbierałem ich poza odcineczkiem i w ogóle skostkowaliśmy po... Ale tam mniejsza o to. Po prostu skostkowane jest i tyle. Tak to nic nie zrobiliśmy innego. I co? Zbieramy kosteczki i będziemy je układali nad stodołę. Już też w sumie zacząłem trochę układać, bo nie powiem, że nie. Tam już trochę ułożyłem. Tak z dwadzieścia kostek tam jest ułożone. Tu z dwieście kostek ogólnie chyba było. No z dwieście było z tego pola kostek, czyli sto tysięcy. No dwieście coś, albo około dwieście. Nie wiem dokładnie, ale trudno. Dobra. Powiem wam, że te przyczepy są fajne, bo fajnie można... No po prostu są fajne, tylko że są zbugowane i w tym jest problem. Bo ogólnie one taki mają taką dużą, dużą, jakby to powiedzieć, duży tonaż, czyli że ważą tam z dziesięć ton, taka jedna przyczepa. A kto wie, to w realu taka przyczepa tyle nie waży. I po prostu ciągniki później mają z nią ciężko, tak jak Ursus teraz się kopie z czterdziestoma belkami, no trzydziestoma trzema dokładnie. Mam nadzieję, że zbiorę to na jedną przyczepę, bo mi się nie chce jeszcze później przyjechać. Byśmy sobie poroz-, yy, powyładowywali na chlew te kosteczki. I tak muszę i tak, i tak, i tak, ale... Mm, dawaj. Pojedziemy już po tamte dwie, żeby później nie jeździć. Nie mogę się doczekać akcji zbierania belek albo, albo sianokosów, bo mamy fajny zestawik do takiej fajnej pracy, ale to przy, zobaczycie przy belkach, więc no, więc trzeba czekać na nie. Choć mam nadzieję, że chyba już raczej kostek nie będziemy robili, chyba że nie wiem.
Chyba że będą potrzebne, ale raczej będziemy teraz przechodzili mniej na te kostki, jak co roku. W tamtym roku o wiele więcej, ale w tym tylko to zbelujemy na kostki pewnie i żadnej więcej. Ale będziemy jeszcze musieli się dogadać z Kubą, z moim współpracownikiem. O, i już się kopie Ursus. Właśnie o to mi chodziło, że trochę tylko belek się załaduje. A one dużo nie ważą, było po dwadzieścia kilo. Więc ile to tam? osiemdziesiąt belek razy dwadzieścia osiem razy dwa to jest szesnaście. No to, to szesnaście no kilo po prostu i tyle. Więc moim zdaniem to nie jest dużo i Ursus powinien pociągnąć to na spokojnie. O, jak widzicie, kopiemy się już trochę pomału. Tylko jak to teraz wyjechać? Dobra. Nie. Bo się kopię. Dobra. W jedynce najniższej da się jakoś wyjechać jeszcze. Większą wrzucimy. Dobra, da się jechać, da. To lecimy. I jak to? No, pojedziemy po tą ostatnią belkę chyba. No, po ostatnią. I będziemy to rozładowywali. Więc no. No, o. Tu już wszystko. I jak już widzicie, że całe pole już mamy no, zrobione jedno. Jeszcze parę tych pól zostało. Nie wiem ile dokładnie, ale trochę. Bo w pierwszym odcinku w ogóle mówiłem, że my mamy maszyny i jak to w tym P G R-ze maszyny i, i, i no P G R po prostu też mamy pola do niego, zapomniałem o tym wspomnieć. Ale w sumie mogliście zauważyć, że jak kosiliśmy, to mamy pola. Więc no, no. Dobra. Teraz możemy lecieć tutaj. No, spokojnie. Tu lecimy.
O kurczę, rozwaliły mi się. Więc załadujemy szybko od nowa je. O, o kurczę, tutaj tyle jest tych kosteczek. To ogólnie nie będzie jakaś realna seria. Też w sumie taki luźniejszy odcineczek z układania kosteczek. Więc no. Więc po prostu taki odcineczek zrobiłem. Taki inny niż zawsze. Więc fajnie. Nie wiem, czy już z tym odcinkiem macie intro, czy nie macie. No ale to tam mniejsza o to. Nie wiem, to nie wiem po prostu i tyle. No jak widzicie, tu zacząłem rozładowywać już tą przyczepę. Dobra. Ile już minut trwa odcineczek? siedem. To jeszcze tak siedem minut, czekajcie. siedem. To tam chwilę jeszcze sobie poładujemy te kosteczki. Ogólnie yy, muszę układać na tą łyżkę sobie, żeby na oborę wsadzić, bo ona jest tak wysoko po prostu. I wiecie, i no nie dorzucam po prostu do niej niestety, więc to takie trochę utrudnione, dlatego za dużo kostek nie będzie. No. Dobra, tutaj trzeba wyrównać. Gdzieś na taką łyżkę spędzam około z pięć minut, zależy jak się układają te belki. Tak jak teraz to więcej, wiadomo. No tak pięć minut zawsze powinienem mieć załadowaną jedną łyżkę. No, tyle. No, to teraz układamy po prostu tak tu sobie. Ogólnie tu jak stoję teraz, no, bo tu się zwali, to po lewej w tamtej, co jest teraz drabina, tak, no w sumie po prawej stronie mamy siano trzymane, a po lewej mamy trzymane słomę. Właśnie dlatego tutaj tak ustałem, żeby po lewej było mi wygodniej jechać. Dobra.
Najgorszy ten początek, później już układam i układam po prostu i tyle. I to tak szybko leci. Też później na, na górze trzeba to zwalać i układać. Więc to takie trochę minusy są, ale już nic z tym nie zrobię w sumie, bo po prostu inaczej się tam nie da wsadzić tych kostek. Tam bele to jeszcze łatwiej, bo tylko podjadę ładowarką albo Kuba i wsadzimy, a jedna osoba tam przetula je. Ale z kostkami to tu trzeba się bawić. Ale to tam. Chociaż fajnie później dawać też kostki zamiast samych belek. O, zapinamy pasy, żeby nam po drodze nie spadły. Dobra. No. Dobra. I tutaj tak, żeby dobrze podjechać teraz. No, muszę się skupić. Myślę, że tak jak teraz podjechałem, to będzie git. No i dobra, lecimy teraz na górę układać. O kurczę. Widzę, że to się rozwala, więc szybko będę brał te z boków te kostki. O. Spadły mi trzy kostki, czasami tak bywa, ale trudno. Nic z tym nie zrobię. Jak widzicie, tutaj na razie sobie wywalam, a później tam układam w tą styrtę. Ja nie wiem, kto podpalił. E, no i tyle. Tak właśnie się układa tutaj kosteczki. Więc w sumie fajna akcja, ale no, długo trzeba ją robić. Taka trochę niewygodna. No tam nawet trzy minuty jeden zestaw zrobiliśmy, więc nie tak źle jest. Myślę, że w pięć minut jeden. Jeszcze jeden zrobimy i będziemy kończyli ten odcineczek po prostu. O, i cyk. Tutaj tak zrobimy.
I tutaj też tak szybko zrobimy, żeby jak najszybciej sobie ładować to. Pewnie na następnym odcinku z P G R-u będziecie już mieli, yy, no, po prostu, jakby to powiedzieć, yy, wszystkie kostki poukładane będą już. Pewnie tak będzie. Znaczy nie pewnie, tylko na pewno. No bo ogólnie to szybko, mówię, się tak robi, moim zdaniem. Jak nawet tam trzeba wozić, tylko że najgorsze jest ten dół załadować, a później tak szybko mi idzie to ładowanie. To zależy, czy kostki dobrze leżą mi do brania, czy nie. Bo jak dobrze wszystko leży, te kostki, to idzie szybko, a jak nie, to, to nie, po prostu i tyle. Nie, dobra. Tak najczęściej to po cztery rządki układam sobie. Po prostu. Tak chcę. Tak nie za dużo, nie za mało, żeby chociaż trochę wziąć. Ale jednak nie za dużo, żeby to też wyglądało. No i tyle. Też jak za dużo się biorę, no za dużo kładę po prostu, to jakby to powiedzieć, buguje się, jak pasami spinam. Więc to takie coś tu będzie trzeba zrobić. No, tu się bugują, nie wiem czemu. Ale tu wyrównamy i będzie git. Dobra. No, tak tu cyk. Tak tu weźmiemy jeszcze jedną. Tak. Albo jeszcze jedną w sumie weźmiemy. Tak tu. O i cyk. A teraz mniej wziąłem właśnie, jak widać. Dwie mniej kostki wziąłem, więc trochę lipa. piętnaście kostek wziąłem. No to chociaż piętnaście to zawsze dużo. To jest jak na taki jeden transport. Choć zawsze więcej biorę, ale No, cyk. Tutaj z góry trzeba pościągać, bo te na dole to się dobrze trzymają. Chyba że jakoś się zbudują, to wtedy się dobrze nie trzymają, ale tak to dobrze. Dobra. I tutaj. I tu. I tu. No dobra, widzowie, to ja będę kończył ten odcineczek. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!